że Bóg odszedł, ale to nieprawda. Właśnie w tej ciszy Bóg działa najgłębiej. Usuwa z twojego życia to, co nieprawdziwe, jak ogrodnik, który przycina gałęzie, by drzewo mogło zakwitnąć. Jak garncarz, który rozbija naczynie, by uformować je na nowo, mocniejsze, piękniejsze, bardziej zdolne do przyjęcia Jego łaski. To nie kara, to łaska. To, co boli, jest częścią procesu oczyszczania i narodzin nowego serca. Bóg nie zostawia cię w ciemności, On tam czeka. To właśnie Jego milczenie może być najpotężniejszą odpowiedzią, zaproszeniem do zaufania ponad wszystko. Duchowa transformacja nigdy nie jest łatwa, ale jest konieczna i jest święta. To ból narodzin. Kiedy Bóg zaczyna swoje dzieło przemiany, pierwszym odczuciem często nie jest ulga, ale dezorientacja. Czujesz się tak, jakbyś tracił siebie. Nie rozpoznajesz własnych emocji, dawnych pasji, a nawet sposobu, w jaki patrzysz na świat. To nie przypadek. To święty proces, kiedy Bóg oddziela to, co prawdziwe, od tego, co przyswojone z lęku czy cierpienia. Bóg zdejmuje z ciebie wszystko, co cię ograniczało, nawet jeśli przez lata wydawało się, że to właśnie cię definiuje.